Realizujemy wspaniałą akcję pod nazwą Maseczki dla, dla Polski. Tu akurat mam tę okazję, żeby dzisiaj rozdać maseczki dla mieszkańców gminy. Maseczki, które zostały ufundowane przez Wipasz. Bardzo tutaj dziękuję firmie Wipasz.
Dziękuję.
Tak się złożyło, że pierwszą część już otrzymaliśmy w sobotę czy w piątek. Już tam w sobotę pojeździłem po, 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 po części gminy, także część mieszkańców gminy otrzymała maseczki już, już w sobotę. Dzisiaj kontynuacja tej akcji, kolejni sołtysi, radni odbierają maseczki. No patrz, taka sama.
A, dobra.
To troszeczkę potrwa, bo, bo w sumie z całej ilości szesnastu tysięcy na razie otrzymaliśmy około, około jedenastu tysięcy. Oczywiście ta akcja maseczkowa no troszeczkę, troszeczkę potrwa, bo niestety prawdopodobnie troszkę dłuższy czas będziemy musieli chodzić w tych maskach. Mam prośbę do, oczywiście do mieszkańców gminy, żeby korzystali z tych maseczek, bo jest taki obowiązek, ale mówiąc szczerze też, żeby pobierali te maski głównie ci, którzy na co dzień gdzieś tam funkcjonują w przestrzeni publicznej. No też trzeba jasno stwierdzić, że e, musimy się wszyscy i zmobilizować, i jesteśmy zmobilizowani, żeby przestrzegać wszelkich, wszelkich reguł, ale też chciałbym uspokoić mieszkańców gminy. No na razie na terenie gminy nie ma żadnego zarażenia, także trzeba pukać w niemalowane i daj Boże, żeby dalej tak, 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 to, tak to wyglądało. No. Także razem tutaj z zastępcą prowadzimy akcję i, i mam nadzieję, że dzisiaj już do większości mieszkańców gminy ci, którzy najbardziej potrzebują, te maseczki trafią.